Dzień dobry, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym studio Morska. Dzisiaj kolejny odcinek i kolejny gość. Przed nami Marta Jabłonowska, nasza fizjoterapeutka.
Bardzo mi miło.
Marta jest, słuchajcie, u nas fizjoterapeutką stomatologiczną i ten temat sobie dzisiaj pociągniemy i chyba zaczniemy w ogóle od tego, żebyś nam wyjaśniła, czym się różni Twoja fizjoterapia stomatologiczna od takiej normalnej.
Główną różnicą jest to, że fizjoterapia stomatologiczna skupia się właśnie na naszym aparacie stomatognostycznym, czyli wszystkich zaburzeniach, które dotyczą zarówno naszych stawów skroniowo-żuchwowych, kości gnykowej, ale też które wpływają na funkcjonowanie całej naszej twarzoczaszki, głównie opierając się właśnie na problemach, które mają swoje źródło w stawach skroniowo-żuchwowych. Więc to jest to największa różnica, którą można by wyodrębnić między zwykłą fizjoterapią a taką fizjoterapią specjalistyczną.
A z jakimi dolegliwościami najczęściej do siebie trafiają pacjenci?
Najczęściej jest to bruksizm. Bruksizm jest, można powiedzieć, plagą dzisiejszych czasów, chorobą cywilizacyjną, która dotyka coraz więcej osób. Właściwie według badań, oczywiście w zależności od populacji, im bardziej rozwinięte społeczeństwo, tym można powiedzieć bardziej zestresowane. Bruksizm <laughs> dotyczy od około 10 do 30% populacji dorosłej, więc jest to naprawdę bardzo dużo i nawet 40% dzieci. Z tym, że u dzieci w tych początkowych latach życia jest on często fizjologiczny, więc tutaj nie ma się aż tak bardzo czym martwić. Dopiero w późniejszym okresie, jeśli bruksizm nadal występuje już po 5. roku życia, no to wtedy faktycznie jest to problem, z którym fajnie by było wybrać się czy to do fizjoterapeuty stomatologicznego, czy też do stomatologa.
Czyli nie zawsze przychodzą do Ciebie pacjenci z problemami tylko dlatego, że bolą ich zęby?
Nie, nie, nie. <laughs> Nie. Często właśnie szczękanie zębami, zgrzytanie, ale też na przykład napięciowe bóle głowy, czy bóle w obrębie właśnie twarzy, twarzy czaszki czy szyi, też są często powiązane właśnie ze stawami skroniowo-żuchwowymi.
A jak możemy to właśnie rozpoznać, że problem, który odczuwamy, to właśnie może być problem stomatologiczny, a nie jakiś neurologiczny czy ortopedyczny?
Trzeba zauważyć to, że stomatologia, czy też właśnie fizjoterapia stomatologiczna łączy się z ortopedią i z neurologią, no bo <laughs> chcąc nie chcąc, staw skroniowo-żuchwowy jest stawem. Mamy tam też sporo nerwów, które unerwiają te mięśnie, bo mamy nerw żuchwowy, mamy nerw skrzydłowy głęboki, ogólnie nerw trójdzielny, więc jest to wszystko unerwione, jest to staw, więc to się wszystko zazębia troszeczkę. Takimi podstawowymi objawami, które mogą nas skłonić do tego, że może to nie jest po prostu ból głowy, tylko właśnie problem ze stawem skroniowo-żuchwowym, są na pewno takie uczucie zmęczenia żuchwy, zmęczenia szczęki, takie bóle napięciowe, które zaczynają się gdzieś tutaj na naszych skroniach, Czy też właśnie na przykład jakieś trzaski, przeskakiwanie w stawie, problemy z dużym otwieraniem ust, czy też jakaś bolesność przy na przykład ziewaniu, czy właśnie jedzeniu jakichś większych rzeczy, nie wiem, sushi na przykład, gdzie jemy to na raz, to może już nas skłaniać, że może to nie jest taki po prostu ból głowy, tylko coś się z tym łączy. Często też takie problemy wynikają na przykład z braków w uzębieniu, jak na przykład mamy usuniętą załóżmy siódemkę, szóstkę. Wydaje się, że to jest ząb z tyłu, tam nikt go nie widzi, przecież że go nie ma, ale jednak napięcie zupełnie inaczej się rozkłada, zupełnie inaczej robimy zwarcie, czyli szczęka i żuchwa zupełnie inaczej się zaguzkowuje, zupełnie inne jest ustawienie i to już wpływa nam na napięcie, też na napięcie mięśni żwaczy, czy też innych mięśni aparatu żucia. Też z tego względu, że często podświadomie pacjenci mają tak, że tu nie ma jednego zęba, więc będę bardziej gryzła drugą stroną. I często to jest właściwie mimowolne, że już nie wiem, parę lat tego zęba nie ma, a mimo wszystko tak robimy i potem na przykład, że a tutaj zaczęło coś boleć, to może migrena. I czasami oczywiście faktycznie jest to migrena, ale czasami jest to bardziej ból napięciowy wynikający z tego dysbalansu mięśniowego właśnie w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego.
Ale z migreną chyba też jakoś potrafisz pomóc w swojej specjalizacji, prawda?
Tak, jak najbardziej. Przy migrenach fizjoterapia jest oczywiście bardzo pomocna, z tego względu, że często mamy duże napięcie na mięśniach podpotylicznych, też właśnie na mięśniach skroniowych, też często na żwaczach, z tego względu, że jak mamy migrenę, to jest bardzo duży ból. Część pacjentów słabo reaguje na leki, mimo wszystko ciężko im dobrać to leczenie, więc nadal odczuwają nieprzyjemne objawy, czy to światłowstręt, czasami nudności, wymioty, czy właśnie ten potworny ból głowy, więc zaciskamy też zęby, no bo to jest bardzo reakcja, można powiedzieć pierwotna, no coś nas boli, czy czujemy się też niestabilnie, na przykład jak robimy jakieś ćwiczenia, coś dźwigamy, zaciskamy tą szczękę, czy też właśnie jak się stresujemy. Jednak twarz, szczęka to jest, można powiedzieć, skarbnica całych wszystkich emocji, które czujemy, więc rozluźnianie też właśnie mięśni szyi, mięśni podpotylicznych, żwaczy, też całego czepca ścięgnistego, czyli tych ścięgnistych powięziowych przyczepów, które mamy właśnie na głowie, pomaga przy takich migrenach. Jeśli jesteśmy bardziej rozluźnieni, ta częstotliwość występowania migren jest mniejsza, więc nawet podczas ataku takie rozluźniania dają ulgę.
Czy samo zaciskanie zębów, czy posiadanie bruksizmu to już jest taka oznaka dla pacjenta, że powinien się z tobą zobaczyć na jakiejś konsultacji, czy to wcale nie znaczy, że on musi korzystać z fizjoterapii stomatologicznej?
Zależy, jaka jest przyczyna bruksizmu, bo przyczyn bruksizmu trochę jest. Czasami i najczęstszym powodem jest po prostu takie podłoże emocjonalne. Mamy bardzo dużo stresu w dzisiejszych czasach, I po prostu w ten sposób sobie rozładujemy ten stres. Czyli zaciskamy, zgrzytamy zębami. Często też zamiast tego na przykład występują jakieś parafunkcje, na przykład gryzienie ołówka, wykałaczki, paznokci skórek.
Paznokci?
Tak, i to też ma po prostu na celu rozładowanie tych wszystkich emocji, które w sobie mamy, no bo jednak żyjemy w pośpiechu, tego stresu jest dużo, czy też często właśnie taka praca biurowa wymuszająca też taką pozycję, tutaj też bardziej będziemy wysuwać tą szczękę, zaciskać, mięśnie się będą męczyć, przód szyi będzie spięty. Więc głównie to, jeśli mamy inne powody bruksizmu, to znaczy, też o tym jeszcze nie powiedziałam, mamy coś takiego jak bruksizm dzienny i bruksizm nocny. Bruksizm dzienny występuje właśnie zazwyczaj w takich stresowych sytuacjach. Można też na przykład nie mieć bruksizmu, tylko po prostu zaciskać zęby tak trochę świadomie. Więc to też wtedy jeszcze nie jest bruksizm, ale zazwyczaj też występują dość duże napięcia, które warto byłoby już rozluźnić u fizjoterapeuty, ale często też właśnie parę wizyt, aplikacja, która po prostu wysyła co 2-3 godzinki powiadomienie, że nie zaciskaj zębów i wystarczy.
Technologia.
Jeśli mamy już taki pełnowymiarowy bruksizm, no to troszeczkę więcej jest z tym pracy, ale jeśli mamy na przykład bruksizm nocny, to nie do końca zawsze jest problem stomatologiczny. Czasami jest to problem bardziej z drogami oddechowymi, zwłaszcza u osób młodych, czy na przykład u dzieci przerost trzeciego migdała, też na przykład jakiś bezdech nocny. Wtedy też potrafi występować bruksizm nocny, czy też na przykład refluks. No, ta treść pokarmowa będzie się cofać, ona podrażnia nam gardło czy przełyk i po prostu wykonujemy te ruchy, żeby troszeczkę podświadomie, mimowolnie chronić te zęby, chronić szkliwo przed tym kwasem żołądkowym. Jednak szkliwo jest bardzo też podatne na uszkodzenia przez kwasy, bo też tu powiem taką ciekawostkę, bo ja jestem po prostu fanką mówienia ciekawostek, ci, którzy mnie znają, to wiedzą. Szkliwo jest najtwardszym materiałem w naszym ciele, najbardziej trwałą, może nie trwałą, najbardziej twardą tkanką. Jest tak twarde jak granit, więc to jest naprawdę twarde, ale no właśnie jest mało odporne na kwasy i też przez takie długotrwałe szczękanie czy zaciskanie mimo wszystko to szkliwo się potrafi ukruszyć, więc to są naprawdę duże napięcia w obrębie szczęki.
Czyli czy my teraz możemy obalić mit, jak rodzice nam mówili w dzieciństwie, że mamy nie stukać, nie szorować widelcami, nożami, bo sobie zniszczymy szkliwo, czy wcale nie?
Myślę, że raczej nie jest to w stanie, no chyba że ktoś był bardzo uparty, <laughs> ale raczej nie prowadzi to aż do takich uszkodzeń. Bardziej właśnie zgrzytanie zębami i to zaciskanie. Tutaj też chodzi o tą regularność, prawda? No bo jak dwa razy sobie zaciśniemy zęby, no to nic się nie stanie, ale jeśli będziemy tak robić codziennie przez 5 lat, kilkadziesiąt razy dziennie, no to już powstaje nam troszeczkę problem.
A czy fizjoterapia stomatologiczna to nie jest taka dziedzina, w której ktoś musi nam raczej zwrócić uwagę, żebyśmy poszli do specjalisty, niż sami to zauważymy szybciej? Jak to wygląda? Czy my jesteśmy w stanie to zaobserwować w ogóle samemu?
Myślę, że jesteśmy to w stanie zaobserwować, jeśli interesujemy się tematem i jeśli dolegliwości są bardzo niekomfortowe. Tak, można powiedzieć z życia, wiadomo, że jeśli coś nam bardzo nie przeszkadza, no to nie będziemy z tym nic robić, no bo po prostu nie czujemy takiej potrzeby. Jeśli czujemy, że jedno tu jest sztywno, jest niefajnie, też na przykład często jest tak, że przez to, że ten żwacz jest bardzo rozbudowany, to ta twarz wydaje się masywna. U mężczyzn jest to taki problem, no bo panowie często chcą mieć kwadratową szczękę, tak, żeby męsko wyglądać. U pań jest to już większy problem, no bo mówią, że to niby nie przytyłam, ta twarz taka duża. Więc jeśli to zauważamy, to często wtedy już widzimy, że no już jest jakiś problem, czy właśnie jeśli są jakieś większe objawy bólowe. Też myślę, że ważne jest budowanie takiej po prostu świadomości u ludzi, u pacjentów, że jednak fizjoterapia stomatologiczna jest dość dziedziną niszową, która w ciągu ostatnich paru lat bardzo się rozwija. Zresztą tak samo jak na przykład uroginekologia, o której, no nie wiem, 10 lat temu raczej za wiele się nie mówiło, no to tak samo właśnie fizjoterapia stomatologiczna dopiero właściwie można powiedzieć w Polsce bardzo się rozwija. Myślę, że jej kwitnienie i rozkwit jeszcze przed nią, więc ważna jest tutaj też ta świadomość właśnie.
A jak wygląda taka pierwsza wizyta u ciebie? Czy ty masz taki cały sprzęt dentystyczny, bo to się tak mocno kojarzy, widzę ludziom z dentystą, <laughs> fizjoterapia stomatologiczna, czy tylko ręce pracują?
<laughs> Nie ma żadnego fotelu stomatologicznego, uprzedzam od razu, nie ma żadnego takiego fotela, nie ma też żadnych wierteł ani nieprzyjemnych dźwięków.
<laughs> Jak to wygląda?
Pierwsza wizyta u mnie wygląda tak, że przede wszystkim prowadzimy sobie konkretny i wyczerpujący wywiad, żeby dowiedzieć się, z czego może wynikać problem. Prowadzę też badanie. Do badań zazwyczaj używam zwykłego drewnianego patyczka jednorazowego stosowanego w stomatologii. No i oczywiście rękawiczek, żeby sprawdzić, jakie jest napięcie w obrębie mięśni jamy ustnej i stawu skroniowo-żuchwowego. Nie wszystkie badania są wykonywane od środka. To też chcę od razu zaznaczyć, żeby też nie budzić troszeczkę strachu. Większość jednak sprawdzamy dotykając na zewnątrz. Część oczywiście sprawdzamy od środka, no bo nie da się inaczej niektórych mięśni zbadać, ale jednak przez, myślę, że połowę wizyty jesteśmy raczej poza jamą ustną. Nie jest to takie przerażające, jak się wydaje.
Czyli które to są w takim razie miejsca, jeśli to nie jest tylko jama ustna?
Przede wszystkim sprawdzamy sobie mięśnie żwacz, mięsień skroniowy, który się z nim łączy. One mają taką samą funkcję. Mięśnie nadgnykowe, podgnykowe, mięśnie podpotyliczne, ogólnie mięśnie szyi i mięśnie, które są w tym aparacie skroniowo-żuchwowym, które możemy sobie po prostu palpacyjnie wypalpować przez skórę.
No i potem przechodzimy do mięśni na przykład skrzydłowatych, które są po prostu w środku, czy też do więzadeł. Też myślę, że trzeba zauważyć to, że na przykład jak mamy mięsień żwacz, on ma dwie warstwy, ma tą warstwę powierzchowną, ma warstwę głęboką, więc też na przykład jak robimy rozluźnianie tego mięśnia, to częściowo właśnie odbywa się to po prostu przez policzek, masując, rozluźniając, stosując różne techniki mięśniowo-powięziowe, a część jednak musimy włożyć ten palec do buzi, żeby po prostu tą głęboką warstwę tego mięśnia rozluźnić.
Czy możemy sobie sami pomóc ćwiczeniami w domu, czy konieczna będzie twój udział w tych ćwiczeniach?
Ćwiczenia w domu jak najbardziej można wykonywać. Są nawet wskazane właśnie czy to ćwiczenia, czy autoterapia. Z tym, że ważne jest, żeby po prostu do każdego pacjenta te ćwiczenia dobrać indywidualnie, bo każdy ma troszeczkę inny problem. Nie każdy trzask czy przeskakiwanie w stawie skroniowo-żuchwowym to jest to samo.
A jak długo trwa to taki proces fizjoterapii stomatologicznej? Ile to jest wizyt, jak to wygląda, czy to można jakoś w dwóch wizytach zamknąć, czy to jest jakaś terapia na kilka miesięcy?
To jest dobre pytanie i oczywiście odpowiedź na to pytanie to zależy. <laughs> Zależy oczywiście od pacjenta i od jego problemu. Są właśnie takie problemy, tak jak mówiłam, które nie są do końca bruksizmem. Jest to bardziej takie zaciskanie napięciowe powodowane bardziej stresem emocjonalnym. Nie jest to jeszcze bruksizm. I tutaj zazwyczaj terapia idzie dość szybko, bo ci pacjenci nie są jeszcze aż tak mocno spięci i u nich też większą rolę odgrywa sama edukacja i zwrócenie uwagi na problem, żeby po prostu świadomie rozluźniali tą żuchwę. Czyli właśnie jakieś przypominajki na telefonie, autoterapia do domu i tutaj raczej tych wizyt będzie mniej niż więcej. Jeśli pacjent ma duże problemy stomatologiczne, czy jest na przykład po jakichś ekstrakcjach, usunięciach zęba, nosił jakiś na przykład aparat ortodontyczny, który nie był do końca dobrze dobrany, ma właśnie migreny, jakieś duże problemy napięciowe w obrębie stawów skroniowo-żuchwowych, duże na przykład przeskakiwanie, duży ból, to wtedy raczej będzie więcej tych wizyt.
No właśnie, a wspomniałaś trochę o ortodoncie. Jak wygląda wasza współpraca właśnie z dentystami, czy z ortodontami? Czy wy współpracujecie jakoś wspólnie z jednym pacjentem, czy to jest jakiś dodatek właśnie, który nie jest obowiązkowy, żeby korzystać z takiej fizjoterapii stomatologicznej, czy to jakoś pomaga przy noszeniu aparatu? Jak to wygląda?
Przy noszeniu aparatu raczej przed. Często zdarza się tak, że lekarze dentyści wysyłają do fizjoterapeutów stomatologicznych z tego względu, żeby po prostu wyrównać te napięcia w jamie ustnej przed założeniem aparatu, żeby po prostu szło to sprawnie i tak, jak powinno być.
Myślę, że taka współpraca jest bardzo ważna. Ogólnie w fizjoterapii istotne jest, żeby razem z lekarzem i innymi specjalistami budować zespół, żeby to było bardzo holistyczne podejście do pacjenta, bo wiadomo, że uzupełniamy się po prostu wzajemnie.
Wiemy już, że stres nasila objawy stomatologiczne i teraz jak możemy wprowadzić rozwiązanie, żeby właśnie tak tej szczęki nie zagryzać, bo też wiemy, słyszałam, że niektórzy żują gumę, ale to chyba też nie za bardzo pomaga. Jak sobie można z tym poradzić, żeby właśnie nie obgryzać te paznokci, czy nie zaciskać tej szczęki tak całkowicie?
Tak, żucie gumy nie jest dobrym pomysłem, jest to odradzane podczas właśnie takiej terapii u fizjoterapeuty. Z tego względu, że zamiast zaciskania zębów, no, zaciskamy gumę. Nie ma tutaj zwarcia, zęby się nie stykają, ale jednak mimo wszystko mięśnie pracują, więc nie o to nam chodzi. Czy właśnie gryzienie wykałaczek, czy jakichś innych twardych rzeczy, to nie jest to, do czego dążymy. Co możemy sobie z tym poradzić? Po pierwsze, przypominajki, tak jak już wspominałam. Po drugie, ćwiczenia oddechowe też bardzo dobrze uspokajają nasz układ nerwowy, pozwalają nam się uspokoić. Jeśli ktoś na przykład ma czas, może wejść sobie na przykład na chociaż 3 minutki, chwileczkę sobie pooddychać, zrobić jakieś ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia też może troszeczkę otwierające klatkę, więc od razu mamy też troszeczkę ruchu w pracy biurowej, jak najbardziej nam się to przyda.
Jak trzeba się przygotować do wizyty u Ciebie? Czy musimy jakoś konkretnie coś robić przed tą wizytą, czy czegoś nie jeść na przykład przed wizytą u Ciebie?
Przygotowanie do wizyty jest właściwie troszeczkę podobne do przygotowania do wizyty u stomatologa, czyli po prostu dbamy o higienę jamy ustnej, więc wystarczy zwykłe szczotkowanie zębów i właściwie z takich większych przygotowań to tyle. Raczej nie polecamy nakładania jakiegoś mocnego makijażu dla pań, z tego względu, że po prostu będziemy też pracować na skórze twarzy, więc no ten make-up po prostu się no niestety zmyje.
Makijaż.
No, robimy demakijaż, żeby po prostu tego nie rozmazać. Więc właściwie z takich przygotowań, no to właściwie taka podstawowa higiena jamy ustnej wystarczy w zupełności. No i pozytywne nastawienie oczywiście.
Wiemy już, że fizjoterapia to nie jest spa, w którym masaż kojarzy się z czymś przyjemnym, odprężającym. Czasami trzeba coś ponaciskać. A jak to jest w fizjoterapii stomatologicznej? Czy to też nie zawsze jest takie miłe i przyjemne? Są jakieś bolesne miejsca? Tak? <laughs> Widzę, że coś są.
Tak, tak, są. Oczywiście nie zawsze, to zależy jak bardzo spięty jest pacjent i jaki jest jego problem. Zazwyczaj na mięśni szyi jest jeszcze w miarę przyjemnie. Kiedy wchodzimy do buzi, bywa różnie. Czasami są punkty spustowe, które dają objawy bólowe, tak jak punkty spustowe na całym ciele, po prostu często jest to promieniujący ból, ale na szczęście on trwa bardzo krótko. Takie punkty spustowe często około minutki już puszczają, więc ból szybko ustępuje. Oczywiście nie cała wizyta jest bolesna, to też spokojnie uspokoję. Wszystkie techniki stosowane w obrębie jamy ustnej są dość delikatne, więc raczej ból wynika z dużego napięcia u pacjenta niż z tego, że technika jest mocna, czy że wkłada się w to dużo siły, bo raczej jest to taka dziedzina fizjoterapii, w której tej siły za dużo się nie wkłada. Też należy wspomnieć, że fizjoterapia stomatologiczna no jest fizjoterapią i tutaj nie patrzymy tylko wyłącznie na staw skroniowo-żuchwowy, ale też na całe ciało. Czyli z czego ta dysfunkcja po prostu wynika. Czasami jest tak, że stawy skroniowo-żuchwowe i ich dysfunkcja polega, może nie polega, wynika bardziej jest dobre słowo, wynika z na przykład słabej stabilizacji centralnej. Ten core, który mamy, mięśnie brzucha, mięśnie głębokie są osłabione i po prostu przy ruchach, które wykonujemy w ciągu dnia, czy na przykład dźwiganie czegoś, czy jakiekolwiek inne ruchy, zaciskamy te zęby, żeby dać sobie troszeczkę poczucia tej stabilizacji. Więc często też konieczne jest właśnie wdrożenie aktywności fizycznej i ćwiczenia dane przez fizjoterapeutę, ale też taka aktywność fizyczna, którą pacjent po prostu lubi, bo też trzeba pamiętać, że fizjoterapia i ogólnie dbanie o siebie to nie jest przykra konieczność, tylko to powinno być coś, co lubimy, no bo jednak lubimy siebie, lubimy swoje ciało, chcemy o nie dbać, więc jeśli ktoś na przykład lubi chodzić na basen, niech chodzi na basen. Ktoś lubi chodzić na jogę, niech chodzi na jogę czy na pilates, żeby po prostu robił to, co lubi i wzmacniał te mięśnie też w taki sposób, żeby sprawiało mu to przyjemność. Oczywiście oprócz tego zadania domowe od fizjoterapeuty, ćwiczenia do domu, tutaj już sobie nie wybieramy, ale oprócz tego to właśnie takie aktywności, które po prostu sprawiają nam przyjemność, też takie autoterapie właśnie na przykład na mięsień żwacz, masaże twarzy super działają, takie troszeczkę mocniejsze właśnie techniki rozluźniające mięśnie żwacza, które też często dajemy do domu. Więc ogólnie taka właśnie też trochę profilaktyka, trochę dbanie o siebie, no i oczywiście stosowanie się do zaleceń.
A czy jesteśmy przy długotrwałej terapii, czy takiej regularnej, całkowicie pozbyć się problemu z zaciskaniem zębów czy bruksizmu? Czy to jest coś, z czym po prostu trzeba pracować, żeby sobie ulżyć, ale nie jesteśmy w stanie tego wyeliminować?
Tutaj zależy, jaka jest przyczyna bruksizmu. W części przyczyn jesteśmy w stanie całkowicie go wyeliminować, w części niestety nie, no bo jeśli będzie on wynikał właśnie z tego refluksu bądź z jakichś zaburzeń oddechowych i występuje on właśnie w nocy, raczej będzie ciężko go wyeliminować z tego względu, że to jest po prostu nasz mechanizm obronny. I tutaj raczej już wchodzi współpraca z lekarzami, którzy się zajmują właśnie tymi dolegliwościami, więc no niestety tutaj nasze pole jest troszeczkę ograniczone. Oczywiście możemy te objawy zmniejszyć. Możemy je wyciszyć, możemy rozluźniać napięte mięśnie, żeby po prostu jak najbardziej podnosić komfort życia, ale ważne jest właśnie kompleksowe podejście do pacjenta i znalezienia sedna przyczyny, bo jeśli znamy przyczynę, możemy ją leczyć lub możemy po prostu zmniejszyć skutki, jeśli nie jesteśmy w stanie wyleczyć do końca tego. Więc to jest też najważniejsze.
Myślę, że już fajnie wyczerpałyśmy temat, ale może jest coś jeszcze, co chciałabyś dodać tak od siebie na zakończenie.
Tak, do fizjoterapeuty stomatologicznego można zgłaszać się również nie tylko z problemami typowo stomatologicznymi, czyli właśnie przeskakiwaniem w stawie, czy problemem po na przykład wyrwaniu zęba, czy napięciem w obrębie żuchwy i szczęki, ale też na przykład po operacjach w obrębie twarzoczaszki czy szyi, gdzie mamy do czynienia z bliznami, bo one też właśnie będą nam rzutować na napięcie w obrębie stawów skroniowo-żuchwowych, głowy, szyi, no i ogólnie tego obszaru.
A czy miałeś już jakiś przypadek, który cię jakoś super zaskoczył, albo się go nie spodziewałaś, był taki jakiś nieoczywisty, czy raczej się z czymś takim jeszcze nie spotykałaś?
Jeszcze chyba nie miałam takiego przypadku, ale myślę, że wszystko przede mną.
<laughs> Czyli klasycznie, super.
Tak.
Marta, bardzo Ci dziękujemy za dzisiejszy wywiad. Bardzo dużo się dowiedzieliśmy od Ciebie dzięki Tobie. Ja też chciałabym zaprosić do Marty na konsultację, ponieważ Marta też takie u nas prowadzi w naszej placówce w Gdyni w Centrum Medycznym Morska. Bezpłatne, także jak najbardziej zachęcamy. Marta tam zerknie pewnie na lewo i na prawo, zobaczy, co się dzieje z Waszą szczęką i nie tylko, jak już się dzisiaj dowiedzieliśmy. Także bardzo Ci jeszcze raz dziękujemy, życzymy Ci takiego przypadku, który Cię właśnie zaskoczy, żeby nie było tak tylko nudno, klasycznie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> I pięknego dnia Ci życzymy, a my widzimy się z Wami w kolejnych odcinkach i zachęcamy do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić żadnego dalszego odcinka.
Do zobaczenia.